Witamy was, y, tu znowu ja, kto? Mikrus, a tu jest ze mną.
Brantek?
No i zaczynamy kolejny, tutaj y, ciągle Blaze na... A! Się jadą, jedno życie! A!
On swój kilo?
Jupi, jestem. Jestem pro, jestem na miejscu, jestem pro. Y, czekaj. Masz mój kilof?
Tak.
A ja te Blazy z łuku zdejmę, bo mnie wkurzyły.
Właśnie.
Mam, mamy szesnaście strzał, cieszmy się.
A ja tam bym, jakbyś wy wszystkie by...
Dobra, idę. Mam strzały, mam. Wezmę mieczyk. Albo nie, mieczyka nie będę brał. Idę z łukiem. A ty masz kilof?
Tak? Ja po prostu jak nie będzie blazów, idź tam, tam w tamtą stronę.
A, w tamto, dobra. Ja te... One się nie będą spawnować, dopóki mnie tam nie ma. Ej, od nich się strzały odbijają. Dobra, trafiłem go. Ups! Zabiłem go. O tu drugi. Gin. Gin tu. Dobra, zabiłem ich. Czekaj, tam jeszcze chyba jest. Jest tam jeden.
Ale nie możesz trafić w tego, w...
Ale jak trafię w pigmena, to na mnie się tylko rzucą, czy...
Na, na ciebie.
Czekaj. Dobra, dobra. Opć, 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 opć. Odejdź! Odejdź! Odejdź!
Trafiłeś. Trafiłeś.
Dobra, jest git. Nie ma, nie ma blazów, szybko, hop siup.
Stój tam, Damian! Stój tam, ja wezmę ze skrzyni ty, płyta. Ja się tepam do ciebie.
Nie, weź, tak nie można. Odłóż do skrzyni, rozwal najpierw spawnery. Kurczę! Zdejmuję ich.
Dednął mnie.
Odłożyłeś? Odłożyłeś?
Tak, odłożyłem, ale nie dednął.
Nie, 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 cicho, ja je zdejmuję po kolei. Chyba że mi się strzały skończą. U, a skończyły się!
Spawnery zniszczyłem!
Co mówisz?
No i pod spodem nie wiem, co to jest. Chyba diament. Diamenty pod spodem były. Nie, nie wiem. Nie wiem, co to jest.
Matko człowieku. Ej, rzuć tam, y, ja cię nie osłonię, rzuć kilof tam. O ty, masz pałeczkę Blaze'a!
Miałem.
A ja, a ja zaraz z łukiem dednę. A!
Dziękuję.
Uciekam! Uciekam! Jestem!
Wiesz co, udało nam się to.
No.
Ej, a kogo spawner zniszczyłeś?
Wszystkich, z tego. Wszystkie spawnery zniszczyłem.
Wszystkie?
Tak.
Ty, mam pomysł, a dawaj tam T N T wrzucimy.
Ale ze skrzyni nie wziąłem. Ja wezmę ze skrzyni się tepnę do ciebie, dobra?
Nie, bo tak nie można. Czekaj, tu trzeba...
Można tak, Damian, to nie jest oszustwo.
Ty, mam pomysł! A nie, to się nie uda.
Jesteś w neterze?
Nie, nie jestem.
A wchodzę na neter, zobacz co znalazłem.
I idę do ciebie, do netheru. Co w netherze?
No, jesteś?
Wchodzę już.
To jak kiedy będziesz?
Mm, no jestem. Ej, no weź!
No to nie jest oszukiwanie.
To jest!
No dobra, to znów tam będę, no. No to co ja mam zrobić, jak nie mam kobla, nie mam nic?
Czekaj, ja tam, ja tam za... Dawaj, mamy szesnaście kobla.
Nie, to nie jest.
No Bartek!
No ale to nie jest oszustwo, rozumiesz, te mają się i i też.
Ale nie, ale nie, nie robią tak, że biorą itemy ze skrzyni i ten.
Dlaczego się zrozumieją?
Ostatni raz, Bartek, okej?
No ale już zrobiłem.
Co zrobiłeś?
No zrobiłem ten, no ten jakiś y, staw alchemiczny. Statyw alchemiczny.
Ale więcej już tak nie rób, okej?
No dobra. Proszę.
Czekaj, tam trzeba wbić. Czekaj, tu kobla nie mamy.
Jest kobl.
Yy, czekaj.
Ja mam kobla trzynaście.
Spoko. To ty idź tam, to, to ty tam idź do innych budowli, okej? A ja tutaj kobla sobie pokopię. Czemu, czemu wyszłeś z gry?
No bo mnie lag. A co teraz zrobić? Tam przejście?
Tam y, do kolejnej tej kuli czy co? Dobra.
No to nie starczy, to już trzeba kolejne.
Ja mam tylko osiem tego kobla.
Ja już mam zero i...
Dobra, nie wiem, yy, nie wiem co do...
Ile odcinek trwa?
Odcinek trwa no jakieś pięć minut, a co?
O, o melon.
No właśnie widzę. Słuchaj, ja nie wiem co możemy robić, bo wiesz, odcinki trzeba ten, no trzeba w tych odcinkach coś robić, a ja nie wiem co.
Właśnie też. Nie jesteśmy dobrzy w nakręcaniu filmików.
No ale y, słuchaj, to trzeba porobić te. Trzeba porobić.
Zobacz, czy się pojawi obok łóżka.
Ja się pojawiłem.
Ja sprawdź.
Hmm, wiesz co, trzeba ten.
O, pojawiłem się obok łóżka, dobrze.
Widzisz? Y, czekaj, trze... no kurczę, ale naprawdę, gdzie się te mushroomy stawia do jasnej? Może na tym, na serio.
Jak chcę.
Ty, na trawie się trzeba stawić.
To w domku zobacz, postaw.
No stawiam, no. Daj grzybka. Ale tutaj nie powiększę tych grzybków.
Na oddzielnej platformie, nie? Trzeba zrobić chyba oddzielną platformę, no.
Na co?
Lub zrobić o tutaj. O na tym.
Co? Na czym? Wiesz co, ja biorę drugi, y, drugi glass block, nie? I zrobię zup, y, y, zrobię duże grzyby, nie?
No.
I przy okazji zrobię też zupki grzybowe, okej? Okej, Bartek? Bartek, co ty robisz?
Dobra.
A ty co będziesz robił?
A ja idę melona zebrać.
No to idź melonu zebrać.
Zebrałem.
Ej, ja tutaj nadal nie mogę stawiać. Ty.
O, no i potem. Pięknie. Ej, a jak tak właśnie wydobyć tego? Da się wydobyć tak, że ziemia jest od razu, czy tylko tak, że da się o takie coś wykopać tak, żeby to było?
Nie, to... Nie, nie da się. To co, my chatę mamy rozwalić i ten?
Nie! Zostaw! Nie, Damian! Tak nie wyrośnie.
<laughs> Dobra.
A i tak to nie wyrośnie.
Patrz!
O, to błagam, zostawmy tak.
Jupi!
<laughs> To będę nie kop!
Trzeba go rozwalić. Czekaj, tam trzeba się jakoś dostać. Ja tam zaraz się dostanę, okej? Ej, daj dirta. No weź się suń. No Bartek!
Się na górę.
No ja też chcę zejść. Ja pierwszy, potem ty. Dobra, teraz ty wchodź. Ty masz, masz chociaż jednego grzybka?
Mam dwa. Mam cztery.
A, to dobrze.
Mam pięć.
Ja mam jednego.
Ja mam osiem. Mam dziewięć.
To dobrze, to za chwilę... To już mamy dziesięć. Łap.
To mam jedenaście.
Dobra. Dawaj. Te...
Teraz tak samo tego czerwonego urośnie. Ja tu będę stał.
Ale... E, czekaj. Ej, a już czerwonego się nie da. Aha, to trzeba...
O, w tym miejscu go wykop. W drugim. Nie, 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 ja kopię. O, w tym.
Nie, to trzeba najpierw załatać, wiesz? O, i teraz możesz to rozwalić.
Oj!
Dobra, idź. Czekaj. O, to kurczę. A! Ja nie mogę.
O, mam już jednego.
Musimy zdobyć przynajmniej dziesięć.
O, ja mam jeden.
Czekaj, dobra, ja pierwszy, ty drugi.
No i teraz ja pierwszy ty drugi.
Dobra, wbijaj.
Ja już mam trzy, a ty?
Ja mam cztery.
A, ty już mam też cztery. Cztery mam.
Ja pięć.
Mamy dziewięć.
Czyli musimy jeszcze raz. No złazi. Dobra, ja tak. No kurczę. A, bo teraz trzeba to rozwalić. Ups. Czemu się automatycznie rozwalił? No jaja. Dobra, jest.
Uuu, w siebie byłem! H P mi zabierało.
Dobra, ja już...
Chyba tak.
Dobra, już mamy wystarczająco. Ale i tak bij.
Mam już dwanaście, trzynaście, czternaście,
Dobra, y, czekaj. Y, rzuć...
piętnaście mam.
Ej, ty masz brązowe, nie?
A jeszcze jeden zróbmy.
Brązowy teraz. Zapodaj mi brązowego.
Dobra.
Zapodaj brązowego.
Postaw, no postaw. Czekaj, ja już go zrobię.
Czekaj, nie urostaj!
No, nie, a, nie, nie tu. Nie tu pijesz.
Ojej. <laughs> Dobra.
Za, załataj tamtą.
Jarek, ile już nakręcamy?
Sorry.
Ile już nakręcamy?
I, jakieś jedenaście minut, ale ten, rozbi... A chociaż, dobra, skończymy szybko i...
Dobra, narka, pa, pa.
Pa, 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 pa.